Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Pchela i pragnę zaprosić Was do nowej serii, która będzie obowiązywać od dzisiaj na naszym kanale. Jest seria Powrót do przeszłości. Jak widzicie, myślę, że każdy poznaje już tego smoczka. Będzie to seria, która będzie polegać na tym, że będę nagrywał materiały z portowanych gier z konsoli PSX. Później także będą to gry przeportowane z konsoli Nintendo NES. Pierwszym materiałem i w sumie serią, którą będę chciał tutaj na tej playliście zrobić, będzie Spyro the Dragon. Będzie to pierwsza część przygód tego małego smoczka. Każdy powinien pamiętać ją z dzieciństwa. Wszyscy ci przynajmniej, którzy mieli PSX-a u siebie w domu. To mały różowy, och cholera, już się zaczynam. Mały różowy smoczek. Tutaj polega gra na tym, że biegamy po prostu, zbieramy diamenciki, zabijamy różne stworki i jakby odblokowujemy, ratujemy jakieś pradawne, stare smoki. No tutaj będziemy musieli przejść przez pierwszy taki moment, kiedy Nestor, jak widać, tak nazywa się ten smok, będzie tutaj nam opowiadał historię swojego kraju.
Thank you for releasing me, Spyro. Free 10 dragons in the artisan world. Then find the balloonist. He'll transport you to the next world.
What about Gnasty Gnorc? I'm going after him.
Find dragons first. That's all I can tell you.
That's all I can tell you, dokładnie. Więc zaczynamy, lecimy dalej. Tutaj już tu widzę się kolegów dwóch czai. Tu ich smażymy w dupę. Kurde, no pamiętam za dzieciaka to maniaczyłem strasznie w tę grę, razem z moją mamą zresztą. Trafiliśmy całe noce siedzieć i napierdzielać właśnie w Spyro. No coś tu jakieś małe lagi. W ogóle właśnie nie nagrałem takiego wstępniaka, którym generalnie zaczyna się ta gra, ponieważ wersja, którą mam, jest po prostu no niedopracowana i wiele rzeczy w tym jakby loading screenie jest też niedopracowanych i nie fajnie to po prostu wyglądało, dlatego tamto ominąłem, postanowiłem nagrać po prostu już sam gameplay z gry. Ale zobaczymy po tym materiale, jak to będzie wyglądać i prawdopodobnie będę musiał się rozejrzeć za inną, jakąś bardziej dopracowaną wersją. Tutaj, o, tu jest smok. Tak jak ostatnio pisaliśmy z Sebastianem na naszym fanpage'u, rozglądaliśmy się ostatnio za rozwiązaniem problemów z dźwiękiem.
Where's Gnasty Gnorc?
Tak pisaliśmy, dużo pisaliśmy, ale w sumie nikt z nas nic konkretnego nie powiedział. A to teraz jeszcze się nie zrobi. Chodzi o to po prostu, że rozwiązaniem, które ja będę stosował, jest zakup nowego mikrofonu. Będzie to mikrofon pojemnościowy na złącze USB.
Mikrofon będzie produktem firmy Blue, która generalnie zajmuje się produkcją właśnie bardzo dobrych mikrofonów studyjnych. Tutaj ci, którzy są w temacie, mogą może kojarzyć taki mikrofon jak Blue Yeti. Jest to bardzo dobry mikrofon, który tam większość youtuberów tych z najwyższej półki korzysta, Rock czy chociażby Gimper.
Hey, Spyro.
Ja na razie na Yeti szarpał się nie będę, jest on po prostu dla mnie na razie za drogi, ale postanowiłem wybrać mniejszy model. On nazywa się Blue Snowflake. Jest to taka mała kuleczka, całkiem fajny, przyjemny taki mikrofonik. Byłem już w sklepie we Wrocławiu na wspominanych na Facebooku Bielanach. Tamten mikrofon testowaliśmy, wypada naprawdę świetnie, znakomicie odwzorowuje dźwięk, nagrywa także w fajnej jakości, więc no troszkę mnie to wyniesie. Tani on nie jest, ale na pewno Wam, przede wszystkim Wam, będzie się to po prostu przyjemniej oglądać i słuchać te materiały, bo na razie wielu z Was właśnie pisało, czy to na Facebooku, czy na prywatnych wiadomościach, że po prostu z dźwiękiem jest kaszana, no i trzeba coś z tym zrobić. No. Więc postanowiliśmy z Sebastianem za długo nie czekać. Co do Sebastiana, no to tutaj sprawa wygląda trochę gorzej, bo on już ma mikrofon. Nie jest to mikrofon pojemnościowy, jest to zwykły taki mikrofon estradowy, tak to chyba się nazywa. I Sebastian po prostu musi teraz dojść do tego, czy to, że słaba jakość jego nagrania, jego głosu jest spowodowana tym, że mikser jest zepsuty, czy po prostu mikrofon, czy też karta dźwiękowa, bodajże karta dźwiękowa, z której korzysta. No będzie musiał po prostu albo kupić sobie nową kartę zewnętrzną, no bo w laptopie ma zintegrowaną, albo tam jakieś inne wzmacniacze, przedwzmacniacze, pierdoły, nie znam się na tym totalnie, więc to już Sebastian będzie sam w swoim zakresie załatwiał. No kurde, smoku, doleć tam. No widzimy, trochę chyba emulator się rozgrzał i już to lepiej trochę wygląda, nie ma już takich brzydkich zwiech. Ja sam dawno w to nie grałem, wziąłem to po prostu teraz też tak nagrywam na świeżo, bez jakiegoś przypominania sobie czegokolwiek, żeby to w miarę realistycznie wyglądało. Nie chcę, żebym po prostu wpadał w każdą planszę, przechodził ją migiem i mieć z głowy. Chciałem też tą serię dużo wcześniej zacząć nagrywać, ale po prostu nie miałem żadnego pada, a jak próbowałem nagrywać na klawiaturze, totalnie nie mogłem się w tym odnaleźć, więc no kurwa, obróć się. Więc postanowiłem zaczekać na pada, którego udostępnił mi Amadeusz, więc mogę teraz spokojnie zacząć sobie nagrywać. No są to gry, w które gra się na pewno przyjemnie. Będę chciał też tutaj ruszyć wszystkie części Spyro, pierwszą, drugą i trzecią. Na pewno jakiś Crash Bandicoot się tutaj znajdzie. Kuźwa, gdzieś tutaj się szło.
Że trzeba było wskoczyć. Na pewno będzie Crash Bandicoot, Tekkena spróbuję też ogarnąć. Jeżeli wpadniecie na jakiś ciekawy pomysł, co byście chcieli zobaczyć w tej serii, to piszcie. To piszcie, to mi pomoże na pewno w wyborze. O, tutaj jest. Nie do końca ja też wszystkie tytuły pamiętam, prawda? No, były takie, w które grałem dość dużo. Chociażby właśnie Spyro i były też takie, w które niekoniecznie chciałbym na przykład grać teraz, bo po prostu no, nie interesowałyby mnie te tytuły. Tutaj chyba gdzieś coś... Aha, tam będą diamenty, ale to się otworzy, jak całą planszę chyba się przejdzie. A może sobie... A nie. Gdzieś tu trzeba było jeszcze iść. Dwa diamenty mi brakuje. Gdzie te dwa diamenty mogły zostać? Chyba wiem. Dobra. Albo i tam wbiegłem, nie wiem, zobaczymy zaraz. No, także będzie to taka seria, będą to filmiki króciutkie. Myślę, że 15-20 minut to maks. Nie będę chciał więcej was zamęczać, bo no chyba, że znajdą się tacy nadgorliwi, że tak powiem, którzy będą chcieli dłuższe materiały. Ja z wielką chęcią je nagram dla was. Bo dla mnie, mówię, dla mnie gra w Spyro jest po prostu przyjemnością i takim właśnie powrotem do przeszłości. Mogę sobie przypomnieć, jak to grało się kiedyś. Dobra, dom mamy wyczyszczony. Wbijamy do pierwszej lepszej planszy, zobaczymy, jak to będzie działać. No, także problemy z mikrofonem prawdopodobnie zostaną niedługo rozwiązane. Na święta od tak zwanego Mikołaja <clears throat> prawdopodobnie dostanę kamerę. Także zacznie się nagrywanie jakichś tam vlogów, w samych gameplayach, czy to z Lola, czy z czegoś też obrazów właśnie z kamery. Tak żeby to nie był taki tylko suchy gameplay. Także no trochę tego sprzętu teraz jeszcze w grudniu nazbieram, powinno to wyglądać i słuchać się przede wszystkim lepiej. Taką mam nadzieję. Dobra, weź sobie teraz tu się ogarnij, przypomnij człowieku, gdzie tu trzeba było iść. O, tu jeszcze, ty kurwo. Tutaj coś mamy. Ojej. O, tu jeszcze jest. O, dobra. O, tam widziałem smok, o, tu życie, no i bomba. Całkiem nie najgorzej mi idzie. No wiadomo, później się zaczynają dopiero jazdy, <clears throat> do których pewnie będę po kilka odcinków nagrywał, żebyście nie oglądali samych wpadek i faili. Chociaż no będę starał się konkretny sam gameplay z tej gry wrzucać. Nie będę tam niczego wybierał, sortował, edytował. Kurwa. Czy... Aha, tak, tu się zeskakiwało. Będę po prostu wrzucał wszystko po kolei, tak jak nagram.
W ogóle jeśli mógłbym, to zachęcam Was naprawdę do komentowania tych filmów w komentarzach pod filmami, na fanpage'u, do udzielania się też w komentarzach do naszych postów. Nie wstydźcie się. Takie właśnie wasze udzielanie się, wasze jakieś rady, nie mówię wypominanie, ale pokazywanie nam tego, co jest nie tak w naszych filmach, tylko pomoże nam w szybszym takim no, rozwoju. Także te filmy będą jeszcze przyjemniejsze do oglądania. Wam się będzie to na pewno lepiej oglądać, słuchać, nam będzie przyjemniej to grać w te gry. No naprawdę, prosimy Was z Sebastianem tutaj o taką małą pomoc. No Was to nic nie kosztuje, tak, a nam naprawdę może ułatwić sprawę, bo... O cholera, ja będę musiał chyba poszukać nowej wersji. A Was to nic nie kosztuje, bo po prostu klikacie te parę literek, tak, w klawiaturze pukniecie, a dla nas to już jest jakiś znak, dla nas to jest sygnał, co trzeba zmienić, co trzeba poprawić. Także jakbyście mogli, to naprawdę prosimy Was, komentujcie, udostępniajcie też filmy znajomym, może komuś się spodoba. Teraz jest cholernie ciężko na tym YouTubie. Nie mówię o jakimś wybijaniu się czy zarabianiu mega pieniędzy. Nie, nie. Gdybyśmy chcieli zarabiać tutaj z Sebastianem pieniądze, to raz nie zakładalibyśmy konta razem, we dwóch, bo to się najzwyczajniej w świecie nie opłaca. Bo tak jakby można zarobić na przykład na przysłowiowe piwo, to my byśmy zarobili tak naprawdę na pół piwa, co jest totalnie bez sensu. A dwa, myślę, żeby mi się nie chciało. Jeżeli miałbym to robić dla hajsu, to po prostu by mi się nie chciało, kurde, pieprzyć się z tym renderem, z tym wszystkim, bo to naprawdę nie jest taka prosta rzecz. A na pewno nie jest to jakieś, nie wiem, no, słów mi zabrakło. No, nie jest to jakieś błyskawiczne, tak? Trzeba się nad tym posiedzieć, trzeba pokombinować, potestować, tu poprawić, tutaj głos skorygować, obraz, tu jakieś intro dodać. No to wydają się niby małe pierdoły, ale ja na przykład w tym temacie, jak zaczynałem nagrywać, to byłem początkujący. Teraz już trochę się w tym obeznałem, jest to dość płynne, ja to robię dość szybko już. Sebek nie musi za każdym razem stać mi nad głową i pokazywać, więc na pewno to idzie wszystko w dobro. O ty gnoju! To wszystko idzie w dobrą stronę, myślę. No i bariera sprzętowa zaczyna się przełamywać dla nas, tak? Będzie kamera, będzie mikrofon. Z Sebkiem spróbujemy wykombinować dla niego tą kartę zewnętrzną. No gnoju, chodź tu. Także wtedy już powinno być całkiem przyjemnie. Aż kurwa, no. O nie. Cholera. No kurwa. No nie, noż. Dobra, zaraz spróbujemy jeszcze raz.
No, także tego. Tam mamy jakieś już serie zaczęte. Ten filmik taki widzę trochę bardziej informacyjny robię, no ale myślę, że i wam, i nam się to info przyda. Może parę rzeczy się wyjaśni, wy się zachęcicie, w końcu przełamiecie się, zaczniecie te filmy komentować, pomagać nam. I taką wspólną pracą i kurczę, współpracą przede wszystkim, to myślę, że możemy coś fajnego osiągnąć. Na razie wiadomo, więc subskrypcje, o, subskrybujcie też kanały, bo wtedy po prostu czasami, nie wiem, ktoś z nas zapomni napisać info na Facebooku czy coś i nie dostajecie informacji o tym, że jest nowy filmik. Subskrybując kanał, te informacje automatycznie, jeśli wchodzicie na YouTube, czy swoją pocztę sprawdzacie, akurat tego maila, na którego macie zarejestrowane konto YouTube, dostajecie po prostu informację, że taki, taki użytkownik dodał filmik i taki, i taki. I wtedy, jeżeli macie ochotę, bierzecie, wchodzicie, oglądacie, oczywiście lajkujecie taki w ogóle. No, tyle. To są takie rzeczy jakby organizacyjne. Tutaj jeszcze coś trzeba było gdzieś zrobić, pamiętam. O, ten zamek taki właśnie. Także mówię, no chcemy się z Sebkiem w to bawić, fajnie sprawia nam to przyjemność, szczególnie nagrywanie. No jak na razie najlepiej się nagrywa właśnie wspólne materiały po prostu. Jak widzicie, tych materiałów takich solowych dużo nie ma. Tam chyba tylko jeden mój LOL był, ten solo queue. No i teraz ta seria, którą właśnie tutaj zaczynam. A tak to nagrywamy generalnie cały czas wspólnie. No i nagrywa nam się fajnie, czy to Ghost Recona, czy Path of Exile, czy nie wiem co tam, czy właśnie Lola z chłopakami. No Lola to w ogóle się nam tutaj nie boi się użyć słowa, zajebiście nagrywał. Po prostu z chłopakami już jakiś czas gramy ze sobą, znamy się dość dobrze, więc mówię, no to jest przede wszystkim fajna zabawa, tak, no fajnie się bawimy przy tym. No leć, ciulu, do góry. I przede wszystkim, o, jakbym mógł was prosić, no bo jak widzicie, to komentowanie też nie zawsze wychodzi, czy czasami jakaś cisza w filmiku wychodzi, czy coś. Proszę, no piszcie w tych komentarzach, mówcie, co jest nie tak, co byście chcieli, żeby zostało poprawione. My naprawdę poświęcimy na to czas, będziemy trenować, żeby to wszystko wyglądało jak najlepiej, żeby po prostu no, to nie było takie suche wrzucanie filmików na YouTube, bo takich kanałów jest mnóstwo na tym serwisie. Nie ma to najmniejszego sensu. Chcemy po prostu zdobyć jakąś tam oglądalność, chcemy mieć swoich widzów, chcemy robić przede wszystkim coś dla kogoś, nie tylko dla siebie.
When you
O kurwa, jeszcze 5 diamentów. Nie zawsze pewnie z czasem będziemy się wyrabiać. No na przykład ten weekend no, był ciężki z wielu powodów. Ja przede wszystkim też dlatego, że miałem uczelnię, więc nie miałem za bardzo czasu cokolwiek nagrać. Dobrze, że udało się w zeszłym tygodniu trochę materiałów nabić, więc przynajmniej ten jeden materiał dziennie dostawaliście. Więc naprawdę jak wchodzimy tam na YouTube, na nasze konto i widzimy te obejrzenia, nawet jeżeli jest ich 5, jeśli jest ich 10, no to jest naprawdę satysfakcja, że jednak jakiś odzew jest i ktoś to oglądał. Fajne, nie wiedziałem, że to będzie taką frajdę naprawdę sprawiać. Mamy też z Sebkiem jeszcze w zanadrzu parę ciekawych projektów dotyczących też Lola. No ale to już jest projekt bardzo, bardzo czasochłonny i będziemy musieli nad nim ostro pomyśleć, wszystko po kolei zaplanować. Mamy na horyzoncie gry, które będziemy chcieli nagrywać, będą otwierane też nowe serie. Generalnie będziemy chcieli właśnie robić tak, jak to już jest na takich zaawansowanych kanałach, żeby po prostu w ciągu tygodnia konkretne dni, konkretne filmy wychodziły. Wiem, że może jest za szybko, bo... Diament? Bo nie mamy jeszcze takiej oglądalności... Kurwa, to owca. Nie mamy jeszcze takiej oglądalności, jakbyśmy chcieli mieć, ale im szybciej zaczniemy właśnie tej takiej samokontroli i jakby estetyki pracy, tym później będzie to większe korzyści dla nas przynosić. Tak mi się przynajmniej wydaje. Aczkolwiek mogę się mylić. Gdzie są jeszcze te dwa diamenty? To jest to, zawsze tak chaotycznie kuźwa biegałem w tej grze i później płacz. Gdzie co jest? No dwa diamenty, Olipka. Może gdzieś tu? Kurza twarz, no. No to na dwa, tak? No dwa. Tu na pewno nie. Co tam jeszcze o tym kanale? No Sebek planuje wrzucać jakieś tam swoje vlogi. Z tego co widziałem, jeden ma nagrany, jeszcze nad nim pracuje, poprawia. Pewnie niedługo też go udostępni. O, mamy. No i zajebiście. Pewnie niedługo też go udostępni i wtedy będzie rozpoczęta właśnie jeszcze jedna seria, która będzie polegać na vlogach. Czy to moich, czy to jego. Bo myślę, że też czasem coś wrzucę ciekawego lub mniej ciekawego. Zobaczymy. Dobra, lecimy do domu.
Kasiorka, diamenciki. Pięknie. Jest już 300. Aha, tu się za nich życie zbiera. Dobra, dajcie mi jakiegoś smoka. Idziemy zapisać o tego gnoja jeszcze. Jeszcze tego gnoja zabiję. O, no zajebiście. O, pięknie. Pięknie! Dobra, idziemy zapisać grę. Myślę, że będzie można kończyć odcinek. Akurat takie 18 minut wyszło. Także co? Ja dziękuję. Tak jak mówiłem przez cały filmik, zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania, bo to są wyraźne po prostu dla nas znaki, że to, co robimy, ma jakiś sens i jest grupa osób, które chcą oglądać nasze filmy. Już zapiszę sobie grę. Saving. I co? I to by było na tyle. Zapraszam Was do oglądania następnych odcinków z gry Spyro the Dragon. Oczywiście zaczynamy w tym samym momencie, co teraz tutaj kończę, więc nie będzie jakiegoś, że... Chyba że ewentualnie spróbuję znaleźć inną wersję, tak? No to wtedy spróbuję dojść do tego samego momentu, żeby nie było jakiegoś tam przeskakiwania żadnego. Dobra, nie zawracam Wam już gitary. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że będzie Was jeszcze więcej. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!